Hmm. Okej, witam serdecznie. Zatankowane. Jedziemy się przejechać gdzieś troszkę. Niedaleko. O, koreczek, koreczek do Syrakuzy. Ale my na szczęście jesteśmy Na szczęście jesteśmy jednośladem i sobie możemy pozwolić w tej chwili na coś takiego. Pojedziemy sobie tutaj niedaleko. Troszeczkę takimi bocznymi drogami. Bateria mi się do końca całkowicie nie naładowała kamerka, ale też nie będę dużo jeździł, także powinno mi wystarczyć, nie powinna się rozładować. A chciałbym wam pokazać, jaki fajny wjadę troszeczkę takimi drogami polnymi się tam dojeżdża. A kawałek, taki krótki odcinek ze sto metrów, może dwieście. Nie, niedaleko. Niedługo się, kurwa, zaś się nie umie wysłowić normalnie. Yy, fajne miejsce jest takie. Zobaczymy, jak nie będzie za dużo ludzi, to nawet może się tam zatrzymam, połażę. Fajne bunkry są. I tak, coś to miałem mówić, się zamyśliłem.
Zamyśliłem się, właśnie tak myślę, bo do Polski jadę piątego sierpnia. Już niedługo, dwa tygodnie. I śmigam. Na dwa tygodnie po czterech latach. Człowiek znowu nie mieszka aż tak bardzo daleko od Polski, a jednak nie ma czasu, żeby się wybrać. Tylko praca, praca i praca. Hmm. Zajebiście po prostu. Tak, wczoraj wstępnie sobie oglądałem na internecie, patrzyłem, ile wypożyczenie motocykla kosztuje w Polsce. I nie jest to aż taka znowu tania impreza, zauważyłem. Też dobrze nie szukałem, tak pierwszą lepszą za-, zobaczyłem sobie z ciekawości ofertę i tam nawet, kurde, gość chciał jakąś kaucję się wpłaca, nie wiem, czy wszyscy tak robią. A autami tu wjeżdżają, to czemu ja bym miał motorem nie wjechać? Jest po prostu zajebiście, takie jakieś ruiny chałupek. No i kurwa widok po prostu jest rewelacja.
Fajna miejscóweczka. Etnę widać, ale troszeczkę za, tak jakby za mgłą, zamglone trochę. Ale jest mistrzostwo. Są w ogóle bunkry tam takie. Jakaś kurwa tutaj była chyba militarna. Militarny teren jakiś wojskowy. Czy tam się da wjechać jeszcze? Wjechać się da, czy zawrócić gdzie będę miał tam? Kurwa, G S R daje radę. O. Dało się wjechać? Dało. Luksik, kurwa. Zajebiście. Czado. Sobie łódeczką przypłynęli, jachcikiem. Fajnie. Tu od czasu do czasu się obrywa ta skarpa. Także za bezpiecznie to tutaj nie jest chodzić górą po, po tamtej stronie. Tutaj nie, tutaj jest w miarę. Chociaż też widzę, się oberwało coś tu. Kawałek bunkra, kurwa, się oberwało. Czadzik.
Fantastycznie. Wejście do bunkru. Jest jakiś korytarz. Schody w dół prowadzą jeszcze. Nie będę tam wchodził, bo kurwa kiedyś tam weszłem i żałowałem. Śmierdzi przeokrutnie, kurwa. Ludzie sobie zrobili tam kurwa ubikację. No nie będę mówił o szczegółach. Okej. Jedziemy dalej. Też kawałek plażyczki jakiejś. A ludzie są, nie będę tam kurwa z kamerą ludzi stresował. Tak to tu wygląda elegancko. Świetne miejsce po prostu. Dobra. To by było na tyle. Do zobaczenia i usłyszenia.